Witam serdecznie, moi drodzy. No i co? Dzisiaj mamy premierę Euro 2016 w Polsce. Wydanie na razie gazetkowe Just Kick It 9,99. Sorry za oświetlenie, ale niestety nagrywam to przed pracą na szybciora, żeby sobie zobaczyć tą limitkę XXL. Trzy saszetki, jedna karta limitowana duża, jedna karta limitowana mała. Niestety małą już posiadam, ale za tą cenę zdecydowanie, zdecydowanie polecam. Kupiłem dwa, bo u mnie w kiosku były tylko dwa. Będę chciał jeszcze jednego gdzieś dorwać, żeby sobie drugimi zrobić pojedynek, ale to po południu. Natomiast teraz otworzymy sobie tą gazetkę i zaraz sprawdzimy, co tutaj się kryje. Mamy gazetę, zobaczmy, co będzie w następnym numerze, bo to nas najbardziej interesuje. I zobaczcie. Trzy karty z limitowanej edycji, dwie saszetki z naklejkami i album do wklejania. Także trzy karty limitowane będą nowe, jakowe. W niemieckiej gazecie było napisane jakie, tutaj nie ma. Z ciekawszych informacji to pewnie każdy z Was to sobie tą gazetkę o, Bayern kontra Juventus. Sam sobie trochę tutaj poczytam. Bardzo fajna zawartość, wydaje mi się, głównie tutaj Liga Mistrzów będzie rządzić i Euro oczywiście 2016. Fajnie to wszystko wygląda. Plakaciki, to z Wiktorkiem sobie jeszcze przelecimy w późniejszym terminie. Tak to wygląda naprawdę. Za tą cenę zdecydowanie mogę polecić. Za 10 zł mamy 3 saszetki, czyli saszetka wychodzi po 3,33 i dodatkowo dostajemy kartę XXL i kartę limitowaną. Także zaraz Wam pokażę. No w każdym Just Kick It prawdopodobnie są te same. U mnie w kiosku były te same, więc dwie, więc nie wiem, wydaje mi się, że będą wszędzie te same z tego względu, że jest pokazane nawet na tym. No i jest karta limitowana Roberta Lewandowskiego. Zaraz sobie go włożymy w nasze holderki z Cards Planet. Proszę, mamy holderek, ładny, fajnie z boku się wkłada, także gorąco polecam na te karty, idealna sprawa, siedzi. No i karta limitowana, którą już mam, jest to Miller. No i niestety, ale tutaj jest powtórka, także to bloderki sobie go wsadzimy. Mamy już trochę tych powtórek, także zaraz to zobaczymy. Miejsca nam zaczyna brakować na telefonie. Będziemy musieli coś wymyślić. No i szybko trzy saszetki. Lecimy z pierwszą i zobaczmy, co tutaj się trafiło. Bazówek Wam nie będę pokazywał. Mamy Game Changera tylko. Mamy Szwajcarię. Tutaj nic ciekawego. Ale może się coś jeszcze w tych dwóch uda.
Tutaj znowu bazowy, niestety. No jest goalstopper. No słabe te saszetki. Mam nadzieję, że w tym drugim będzie coś lepiej. Trzecia saszetka. O, tu coś, bazówka. No Austria. Sorry za ścięcie, ale brakło pamięci. No i w trzeciej saszetce dostaliśmy karty bazowe. Już nawet nie wiem teraz które, ale chyba te na czy czterech kart bazowych. No i dodatkowo dostaliśmy Portugalię oraz część Making History zespołu austriacki. No także saszetki. No także albo ja miałem pecha, albo po prostu ten Just Kick Icie są dosyć słabe saszetki, bo z kart specjalnych udało mi się właściwie uzyskać tylko takie karty na trzy saszetki. No nie jest to szał, zważywszy na to, że naprawdę można trafić sporo, dużo ciekawszych, nie wiem, czy to tak, karty, jak widzicie tutaj. No nic, mamy jeszcze jednego Just Kick Ita. Kupimy jeszcze na pewno jednego, żeby zrobić pojedynek. Najważniejsze jest XXL-ka tutaj Lewandowskiego. No XL standardowa limitka jest moją powtórką, ale najważniejsze z tego wszystkiego jest, że w końcu mamy premierę Euro 2016 u nas i z tego trzeba się cieszyć. Także ja Wam serdecznie dziękuję, trzymajcie się ciepło, pozdrawiam, hej!